No witam, witam. Czas na kolejną porcję Snapa. Ten sezon w moim wydaniu był mocno słaby, męczarnie okrutne i infi wbite dopiero w trzecim tygodniu jakoś. Anyway, Toxin miał już swoją premierę, więc wracam ostro do swojego ukochanego Bounce'a. Ale to w następnym filmie. Dziś na Złotym Conquestie pobawimy się odświeżonym archetypem Sera Control, czyli, czyli tym, co ostatecznie pozwoliło mi wbić na kolejny infi. Kod do talii w opisie. Jedziemy. No dobra. Przeciwnik numer jeden, nie jakiś biedacki. Na razie pas. Potem sobie gramy na lewo agenta Venoma. A potem będziemy się zastanawiać. Zobaczymy, kim gra. Może jakiś lockdown? Zaraz się przekonamy. Yy, oczywiście. Fa. Tak, róbmy pas. Dobra, zróbmy tak. Okej. Pokaż. Aha, czyli discardzik. Dobra. Git. Myślę, że możemy snapnąć. Myślę, że spokojnie możemy snapnąć. Trochę mało zagrał do tej pory, więc nie ma czym robić punktów. Żadnego e, Morbiusa nie ma. Drakuli nie ma. Nice. No, <laughs> U S Agent lubi to. O, proszę. Dobra. Tutaj sobie zabierzemy punkty z Morbiusa. No i co? Tutaj na spokojnie zrobimy przewagę. To znaczy będziemy mieć najwyżej remis po trzy karty. Spoko. No i...
Wiecie co? Tak się zastanawiam. Nie, no dobra, zróbmy tak. I spróbujmy w ten sposób uderzyć. Chociaż zaraz, ile zagrałem teraz? Ym... Jeszcze raz, skupmy się. Raz, dwa. No i teraz tak. To będzie więcej punktów. Dobra. No, dobra, wygrane. Bez problemu. Cztery kostki wjeżdżają. Tu im spadają dwie jednostki.
You won't need this anymore.
No więc przykro mi, panie szanowny. O, o. O, o, dobra, dobra, dobra. No, środek wygrany. Lewa przegrana. Uff. No. Uff. No, Proxima nas prawie dojechała. Dobrze, dobrze. <laughs> Muszę się troszeczkę hamować z tym przedwczesnym celebrowaniem triumfu. Jeden punkt po prawej i by było w pałę. Okej. Yy, daj mi Red Guardiana. To załatwimy sprawę tutaj. Okej. Mick mu tutaj też załatwia sprawę. Nie gramy nic. No tak. No ale jak dobierzemy Killmongera, to będzie spoko, nie? Yy... Dobra. Agent Venom. A, nie. Może być Proxima dalej. Okej. Hmm. Co ja robię teraz? Nic. Pokaż to.
I Am reborn.
Dobra. Zagrajmy sobie Serę. No i zobaczymy, jeśli pójdzie Dracula na lewo, a ja nie dobiorę U S Agenta, no to okej. Nie pójdzie Dracula na lewo jakby co. Tak. No dobra, zaryzykujmy. Ciach. Ciach. I ciach. Modok? No ra-, tak.
You won't need this anymore.
No i co? Okej. No to... Jezu.
I want the throne.
No tak, zapomniałem, ale git. Ale git, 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 mamy to. Dobrze, że nie było Proximy.
Victory!
A no tak. Przecież zagrałem tylko dwie karty poza tym, więc, więc małpa dostała cztery boosta. Z Modokiem musiała przegrać. Elegancko. Jeszcze tutaj nie znamy. Aha, no jedno to Apokalips oczywiście. A jedno nie wiem co. Anyway. Mm, nic. No nie masz jak się obronić przed Killmongerem. Może tam jest Moon Knight na przykład. Trzeba zobaczyć. W każdym razie Bishop.
I am Apocalypse.
No zaraz zobaczymy. Zobaczymy, co dobiorę. Zobaczymy, jak się sytuacja będzie przedstawiać i pomyślimy, co dalej. Nic.
No i fajnie byłoby dos... Okej. Tak. Na pewno robimy w ten sposób, żeby <laughs> mieć już super tanie karty, które oczywiście zostaną ładnie poniszczone przez Danger Room, bo czemu nie?
You won't need this anymore. You won't need this anymore. I am reborn.
No i co? Red Guardian by się przydał, nie? Dostanę? Daj mi Red Guardiana, ej. Nie ma Red Guardiana. Yy, no i w tej sytuacji... W tej sytuacji raczej nie mam szans. Dajmy mu te dwa punkty. Nie róbmy dziwnych kombinacji. Czy dwa punkty, dwie kostki. Red Guardian to jest idealna kontra na Drakulę. I generalnie tutaj eh, nasz deck, no niestety dla, dla discardziarzy to jest bardzo kiepski matchup, bo mamy techy na wszystko właściwie. No zobaczymy, może blefuje, może nie. No okej. Nie przyda mi się. Chociaż zobaczymy. Nic, no na razie zróbmy na przykład tak. Po prostu. No, no nie będziemy mieli czasu potem, żeby zapełniać inne lokacje, więc trudno. Trzeba trochę zaryzykować proaktywnie. O, bardzo ładnie. Yy, kogo ja tam mogę wyciągnąć teraz? Bishopa.
Dawaj. Killmongera może? O, proszę.
I want the throne.
Git. Dobra, rezygnujemy z Sery w tej sytuacji.
Oh, snap.
No i tyle. No i git. Jeśli pójdzie tutaj Proxima, to wygramy też lewą. Mm, no dobra. Co możemy zrobić? Tak i tak? Po prostu? Mało punktów. Lepiej będzie zrobić tak. No i w tym momencie
You won't need this anymore.
raczej przegramy środek, ale no ale wygramy pozostałe dwie lokacje.
I am Apocalypse.
No on już tu nic nie może zrobić. No, środek przegrany.
Victory.
W momencie zagrania Red Guardiana to już było po, po sprawie, bo nawet jakby ta Proxima poleciała na lewo, no to przecież dostałaby minus cztery od U S Agenta, więc tak czy siak wychodzi na nasze. Dobra. Kogo mamy tym razem? Cholera wie. Pas. No tutaj raczej, raczej no-brainer. Lecimy na lewo. No, <laughs> jakby poleciała Sera, byłoby fajnie. W każdym razie robimy tak. Okej, czyli bounce'arz. Najprawdopodobniej. Oj, oj, oj. <laughs> No dobra. Wielkiego Bishopa damy tutaj Bishopa, którego już Shadow King nie skontruje. No może trochę przedwczesny ten, ten snap, ale tam się będziemy przejmować. Mm, no. Nic. O, bardzo ładnie. Zagrajmy tutaj, żeby móc potem U S Agentem zawojować lewą, bo tu już mamy cel. No, nie chcę grać Sery na lewo, bo w tym momencie yy, umiejka U S Agenta działałaby też na nią. A... No, a tu bardzo ładnie. Minus osiem punktów dostanie. Jedynka do usunięcia, więc łap tak. Łap tak. Łap ta. Tak. Dobrze. Też tak. I chyba tyle, nie? No.
Victory!
Bardzo słusznie. Tam by jeszcze poszedł Mysterio jeden na prawo, oczywiście by został ubity. No ale do Bishopa by się liczył. Nic. Na razie nic.
Opponent snapped.
Dobrze. Na razie nie odwzajemniam. No i rzuci mi tu strzałę i tyle będzie tego. No, najwyżej rzuci. Uff. <laughs> Ale też pytanie, czy mi tak naprawdę są potrzebne te punkty energii? No, może nie aż tak bardzo.
Zróbmy tak. Bardzo nieładnie. Dobrze. W tym momencie sobie bardzo zmniejszymy koszt zagrania kart. Dwukrotnie. Dzięki podwójnej serze. Spoko. No. Ładnie. Mhm. A zabierzmy. Czemu nie? O ty! Okej. No to na pewno to ci się bardzo spodoba. Hop. Hop. Raz, dwa, raz, dwa. Inaczej. Zróbmy tak. Tak i tak. No, oczywiście Mysterio nie gramy, bo by nam wszystko zapchał. Uff. Jezu, <laughs> przecież... Przecież ja sobie wziąłem, o Boże. Masakra. Zapomniałem, że...
<laughs> Ale wstyd. Zapomniałem, że zabrałem zabrałem Invisible Woman za pomocą Rogue. Jezu, no i... Aha, <laughs> ale sfrajerzyłem. <laughs> Wstyd. No bo pomijając ten, ten drobny szczególik, to wszystko pomyślane było bardzo ładnie. Tylko zapomniałem, że ten Shadow King jednak nie, nie będzie rozpatrzony jako pierwszy. No cóż. Przypuszczam, że Mysterio może być ten. Czy jest to ten? Nie wiem. Okej. No, więc kart nie dostaniesz, jakby co. Teraz tak. Killmonger na, le- na prawo. Zróbmy tak. Tak. Tak i tak. Hmm.
I want the throne.
No niestety. Kurde, jedna głupia runda. E, no ale nic. E, było fajnie i tak się chciałem wam... E, chciałem się z wami podzielić rozrywką, rozgrywką fajną i <laughs> rozgrywką Gdzie przez totalnie głupie rozkojarzenie i nie wiem, no jakoś za mało, za słabo było to zasygnalizowane, zapomniałem? No ewidentnie zapomniałem, ale yy, no nic. A o tak, ciekawostka. Yy, jak widziałyście, widzieliście ten pojedynek? Jak najbardziej mógł pójść na, na naszą korzyść, no <laughs> tylko jak się traci osiem kostek yy, w tak pechowy jednak dość yy, sposób, no to, yy, to już jest mniej, mniej ciekawie. No ale yy, przy discardziku było widać, jaka to, yy, jaka to może być potęga. No ale nic, po prostu ciekawostka. Yy, teraz trochę nie poszło i to nawet dość spektakularnie, ale tym właśnie wbiłem yy, Infinite i no działa naprawdę, naprawdę fajnie, ale to nic. Zaraz zjeżdżamy z bounce'em i, i od tej pory to będzie głównie yy, zabawa toksyn. No ale póki co Sera Control i z tym was zostawiam. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że się podobało. Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.